Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
No cześć, cześć Wam, moi drodzy.
Just let me be me and I'll stay out of the way.
Witam Was serdecznie, serdecznie wszystkich subskrybentów, najnowszych subskrybentów, co dopiero do nas dołączyli, do naszej enklawy zdrapkowej, że tak się to ujmę, moi drodzy.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Na dzisiaj przygotowałem taki dosyć miks, taki w miarę skromny, no bogaty, no różnie bywał, to 50 zł. 500, pół miliona w banku, bonus 7 deluxe, 7 płynne złoto, neonowe, 7 i zielona pensja, moi drodzy. No, co tam uda nam się dzisiaj tu odzyskać? Czy w ogóle jakieś chociaż wygrane będą, czy same zwroty, czy pustaki? Na początek weźmiemy sobie zieloną pensję, moi drodzy. Zielona pensja, no i lecimy z tym, lecimy. A mamy nasze wygrywające liczby to 28, 6, 23, 1 i szukamy takich. A mamy 8. 8 nie szukamy. Mamy 18. Mamy 11. 16 też nie szukamy. 24 też nie. Kolejna to 13. 9, 35 wysoko, 29, 4 i ostatnia linia. Czy coś tu będzie? 22 nie ma. 26 też nie ma. 34 nie ma. 2 nie ma i 32 też nie ma. Czyli pierwsza zdrapka, moi drodzy, pusta. Kolejna to neonowe 7, moi drodzy, szukamy tutaj siódemki, bądź takiej zielonej siódemki neonowej, albo gwiazdy. Gwiazdy jeszcze w tej zdrapce nie miałem. Szukamy, może teraz się uda nam tą gwiazdę tu odnaleźć. 2, 5, 4, 5, 4, 6, 9, 9, 8 i 3. No niestety nie udało się, nie udało się, no. No ale to takie lotto jest, co zrobić. Płynne złoto, moi drodzy, tutaj mamy jeszcze chyba 3 główne wygrane zostały po pół miliona złotych, jak się nie mylę. No dobra, i szukamy. Nasze wygrywające liczby to... Mamy tutaj 8, 35, 5, 16 i 21. To są nasze wygrywające liczby. A poza tym jeszcze możemy znaleźć taki worek albo sztabkę złota. Jak znajdziemy sztabkę złota, to wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty. Ja was przybliżę, żebyście trochę widzieli, co ja tutaj drapię. I szukamy, gdzie my tu mamy. Mamy tutaj coś. Mamy 17. No, obok. Piękny obok. Zaczynamy obokiem. 6. Kolejny obok. <laughs> Co będzie? 36? Nie, 34. <laughs> Kolejna to 39. Dalej mamy 14. Następna linia to 22, 3, 11, 37 i 2. Kolejna linia 23. Pusto. 7. Nie mamy 7. 18. Też nie mamy. Też nie mamy 18. 25. Nie mamy. 33. Nie mamy. Ostatnia linia. I mamy 4. 4 mamy 1. W sensie mamy, nie mamy. <laughs> Dobra, mamy 19. Kolejna to 32. I ostatnia to 24. No niestety zdrapka jest pusta. M i E. No niestety. Tak bywa, tak bywa. Deluxe 7, tak, znana nam już zdrapka, już trochę z nami jest. Szukamy tutaj oczywiście siódemki, bądź takiej fioletowej siódemki. Wtedy mamy wygraną razy 2. No to co? No to szukamy siódemek, szukamy siódemek. A mamy 6, 1, 1, 9, 8, 9, 4, 6, 5. Przesuwamy się, przesuwamy się. Mamy 2, 8, 5, 1, 2, 2, 8. I mamy jeszcze 4 szanse. Jest siódemka, jest pierwsza wygrana. Wow, 6, 5 i 3. A pod siódemką, moi drodzy, was tutaj przybliżę. Może jakaś lepsza kwota będzie? No dobra, to drapiemy, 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 drapiemy. Mamy 10 zł pod siódemką. No i fajnie, to cieszy, bo to jakaś wygrana jest. Bonus 7, moi drodzy. Tutaj szukamy pliku pieniędzy, bądź siódemki też, ale jak siódemkę tu znajdziemy, jak znajdziemy siódemkę, to mamy wygraną razy 2. To szukamy siódemki albo pliku pieniędzy. A mamy zegar.
Mamy palmę, gwiazda, awokado, chmury, narty, klips kasy. O, fajnie by było, jakby to była inna zdrapka. Kwiat, słońce, podkowa, korona, plecak i szukamy, i szukamy. I mamy balsam, kawa. <laughs> Kawa musi być. Biedronka, diamenty, perła, piłka i ostatni symbol to ananas. No niestety, niestety nie udało się, nie udało się, ale mamy jeszcze jedną zdrapkę. Pół miliona w banku, słuchajcie, i tu też mamy główne wygrane do zgarnięcia. Poza wygrywającymi liczbami musimy znaleźć takie złoto albo bank, wtedy mamy razy dwa wygraną. Dobra, szukamy. Szukamy, a nasze wygrywające liczby to 18, 15, 13, 16 i 21. No to lecimy, lecimy. Gdzie tu są? O, tutaj są. Mamy 7. No nie, niestety, no już na pewno całe zdrapki wygranej nie będziemy mieli. Może chociaż jedna wpadnie wtedy. 2, 27, 34, 19, 23, 30, 12, 40, ale wysoko. Kolejna to 24, 9, 8, 25, 35. No dobra, ostatnia linia, może coś tutaj, może coś jeszcze będzie. 11, 14, 17, 26 i ostatnia to 32. No niestety, moi drodzy, podsumowanie jest proste. Mieliśmy 50 zł, to są wszystkie nasze zdrapki przegrane, a mamy, słuchajcie, jedną siódemkę w Deluxe 7, moi drodzy. I zgarniamy tutaj 10 zł dzisiaj w tym odcinku. No dziękuję za oglądanie, za wszystkie łapki w górę, za komentarze. Bardzo, bardzo dziękuję, moi drodzy. Życzę Wam miłego dnia i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you.